Profile pionowe skrzydeł ucięte. Ucięte są 3 profile, nie 4. Z tego względu, że jeden profil pionowy będzie inny, będzie cięty do prostego, nie pod kątem. A dlatego, że mamy ten profil środkowy z małego skrzydła musimy obrócić wargą w tamtą stronę. Ewentualnie moglibyśmy zastosować profil bez wargi, ale nam tu zależy jednak na szczelności i on nam podejdzie pod skrzydło duże. Ale my już mamy po tamtej stronie wargę od profila ramy, dlatego ten profil będzie zacięty do prostego i połączony w ten sposób do prostego. To jest taka jedna rzecz istotna, bo te drzwi po prostu by się nam inaczej nie zamknęły, prawda? Teraz druga rzecz jest taka, skąd mi wyszedł ten wymiar? Skąd wiedziałem, na jak długo te profile ciąć? Liczenie jest bardzo proste. Mierzymy światło, czyli wewnętrzną przestrzeń. Ja akurat robię to trochę inaczej. Uważam, że sposobem dokładniejszym jest mierzenie zewnętrznej strony, nawet z uwagi na to, że łatwiej mi metrówką jest to złapać i zmierzyć. Zawsze mierzę po zewnątrz i odejmuję dwie grubości profili. Próg 27, bo to jest 40 na 27, czyli odejmujemy 27 i z góry profil ma bez wargi 35. I wychodzi nam światło, czyli światła mamy 1913 w tym przypadku i do tego wymiaru dodajemy 20 mm. I mamy wymiar, po dodaniu 20 mm mamy wymiar, na jaki musimy uciąć nasz profil skrzydłowy. Wymiar oczywiście to jest ten wymiar skrajny, czyli od tego wierzchołka do tego wierzchołka. To jest wymiar Ten po dodaniu 20, czyli łatwo sobie to obliczyć, zachodzenia będziemy mieli po 10 mm zachodzenia. Uszczelka też ma tam około 8-7 mm szerokości, którą będziemy naklejać, więc będzie śmiało na to miejsce, żeby tą uszczelkę tu zastosować. Przylgi mamy 14, 15 mm mamy przylgi, także też nie trudno tutaj wywnioskować, że luz między skrzydłem a ramą będzie 5 mm w koło. Myślę, że 5 mm jest w zupełności wystarczający luz. Jeżeli to ustawimy idealnie piony poziomie, zawiasy będą wspawane solidnie, nie będzie to nam opadać. Skrzydła nie będą ciężkie też, prawda, bo będzie blacha 0,5 na tym, wypełniona styropianem. 0,6 będzie blacha wypełniona styropianem. Także drzwi będą stosunkowo lekkie, nie będzie obciążenia na zawiasy. W zupełności te 5 mm luzu nam tutaj wystarczy. Można dołem zrobić więcej, prawda? Można zrobić u góry 3, na dole 7. No, bo to zawsze te drzwi mogą mieć jakąś tam tendencję z czasem. Jeżeli zawiasy przesmarujemy, to ten ruch, które one wykonują przez ileś tam x lat, to jest na tyle małe, że nie powoduje tutaj zużycia tych zawiasów na tyle, żeby to skrzydło nam opadało, prawda? Także ja teraz będę ciął. W zasadzie mogę uciąć pion, ten, który nam potrzebny do małego skrzydła. Jego będziemy ciąć na... W zasadzie jakbym odjął od światła 10 mm, czyli 2 razy po 5, to powinien nam wyjść pion. Ale pion to jest również ten wymiar. 1905. 1905. 1905. No a tu jest 1910, także wychodzi to. Pion będziemy ciąć na długość 1905. Przez to, że ten środkowy pion od małego skrzydła będzie odwrócony, to również poziom dolny, górny małego skrzydła będzie w nieco inny sposób zacinany, ale za chwilę do tego dojdziemy i Wam to pokażę. Wstępnie profile są przygotowane do spawania, profile skrzydłowe. Tutaj wyfrezowałem Pod zamek, klamkę, wkładkę, otwory. Na przestrzał niestety musiałem to zrobić. Zazwyczaj jak robię furtki, daję kształtownik 40 na 40, ten zamek się mieści. Natomiast w tym przypadku kształtownik ma 35 czy tam 37 mm, a zamek ma 38 i niestety, aby on tutaj wszedł i całą powierzchnią przylegał do profila, byłem zmuszony tutaj mu również wyciąć okno. Tego okna nie będę zaślepiał. Kształtownik jest w dalszym ciągu sztywny, bo jednak te wszystkie winkle zostały nienacięte, także kształtownik jest dalej sztywny. Nic mu się tutaj nie dzieje. A to okno będzie i tak niewidoczne, bo to wychodzi wewnątrz, gdzie będzie styropian, gdzie będzie blacha, także tego nie zaślepiam. W zasadzie to jakbym nawet chciał tu coś wstawić i pospawać, to większych bym narobił szkód z tego względu, że ten kształtownik jest struna w tej chwili, a po spawaniu by on się odkształcił. Także lepiej tego nie ruszać. Ja ściągam teraz bramę, to znaczy ramę ściągam teraz z kobyłek, ustawiam skrzydełko, wyspawam skrzydło, dopasuję do ramy i dopiero wtedy ściągnę wymiary, zdejmę wymiary do skrzydła małego. Potem zostanie nam spawanie zawiasów, ale to już pewnie jutro, dzisiaj nie damy rady. Spawanie zawiasów, montaż, no i malowanie jeszcze wcześniej przed montażem. Odwracam profile, wygodniej będzie mi to spawać jednak przylgą do dołu, z tego względu, że wymiar jest dla mnie ważny ten od tej strony i ten wymiar muszę kontrolować. Także będziemy spawać to od tej strony.
9. Ta przekątna jest dłuższa, także musimy ją skrócić. Nie wiem, czy to się uda, akurat milimetr. 2,138. To teraz pewnie tu będzie 9. Ale słuchajcie, na przekątnej milimetr 2,139. Na przekątnej milimetr to jest naprawdę dobry wynik. W zupełności do zaakceptowania. Kontrolnie, z czystej ciekawości, jest kąt. Jest kąt. Tutaj akurat po zewnętrznej sprawdzimy. Jest kąt. No musi być. I jest kąt. Także kąty mamy, przekątną mamy i wymiary, co najważniejsze, przekątna i wymiary są, także zaczynam teraz to heftać po rogach, po przekątnych. Jeden heft u góry, drugi na dole, to samo z tamtej strony i na przemian. Dajemy hefta tutaj i hefta dajemy tutaj, po przekątnej. Nie dajemy hefta tu i tu, bo ten profil nam wstanie. Dajemy na dole, u góry. Analogicznie drugi róg po przekątnej i potem kolejne dwa rogi. Tutaj mamy pachwinę. Zastanawiam się, czy ją spawać, bo jeżeli pospawam te pachwiny tutaj, to ten kształtownik ulegnie tutaj wygięciu. Nawet jeżeli go ścisnę tutaj ściskiem do spawania, to po spawaniu, po ostygnięciu ja ścisk odkręcę i ta rama jednak będzie ukrzywiona. Podejrzewam, że odpuszczę sobie te spawy z tego względu, że szkoda potem to młotem prać i prostować, jak może wyjść naprawdę prosta, prosta bramka, proste skrzydło. Także nie ma sensu przy tej wadze, przy takich kształtownikach nie ma sensu tutaj akurat kłaść spawów. Tym bardziej, że ten spaw, prawda, tu czołowy, on będzie nam trzymał przekątną. Poza tym wypełnieniem tych bram, tych skrzydeł jest blacha, która też po przynitowaniu, po przymocowaniu będzie działała jak cięciwa, prawda? Będzie usztywniała akurat tutaj przekątną tej bramy.
Mamy jedno skrzydło wyspawane. Tak ono mniej więcej wygląda. Jednak skrzydło my zrobili szerokości 100 cm i zostaje 50 tu. Jest fajny, zrobił się fajny podział taki 3 do 1. Często stosowany właśnie podział przy oknach, przy drzwiach. Także są fajne zachowane proporcje i tego się trzymajmy. Teraz muszę ustawić to skrzydełko, wypośrodkować je tu tak docelowo, ustawić to miejsce, w którym ono będzie. I dopiero jak ustawię to skrzydło, mierzymy wtedy małe skrzydełko. Co prawda tutaj już mam jeden pion. Nie chce mi to stać. Tu mamy pion. No i mamy drugi pion. To jest ten pion, który podejdzie pod drzwi. Dlatego on musi być odwrócony, zwróćcie uwagę, przylgą w tamtą stronę. No bo jakby my zrobili dwa takie same skrzydła, no to spójrzcie, jakby one miały się połączyć. Nie połączą się, dlatego ten kształtownik musi być odwrócony i podsadzony tą wargą tam pod spód. Tu jest jeszcze jedna pewna kolizja. Ten profil nachodzi nam na tą przylgę, dlatego tutaj musimy wyciąć, powiedzmy, przylgi jest 15 minus luz, który będzie 10 jest na 0. Te 12 mm musimy tutaj wyciąć przylgi. No i na grubość, powiedzmy, musimy zmierzyć przylgę, ile ona ma. I na taką grubość musimy tutaj wyciąć cały ten pasek tego kształtownika.
żeby ten kształtownik nam usiadł tu, powiedzmy, na tym profilu, a nie na tej wardze. Na dole nie mamy tego problemu, ponieważ na dole mamy próg bez wargi, prawda? Także na dole jest sytuacja nieco inna. No i tutaj możecie zaobserwować, że ten profil z tą wargą, on nam podejdzie tam pod to skrzydło. Także będą drzwi dosyć szczelne, mam nadzieję. Będą jeszcze uszczelki. Uszczelka będzie na jednej przyldze. No i uszczelka będzie na przyldze od skrzydeł, także uszczelki będą podwójnie dane. A czas pokaże, co my to spłodzili dzisiaj. Powiem Wam, że fajne drzwi mogą wyjść. Zobaczymy etap końcowy, będzie to malowane na kolor antracytowy, czyli taki kolor dosyć ostatnimi czasy popularny. Mogą być fajne drzwi. No pewnie zimne, bo kształtownik pewnie mróz przepuści do środka. No niestety nie są to drzwi ciepłe, jak w przypadku na przykład drzwi aluminiowych, które mają wkładkę plastikową. No ale na użytek taki gospodarczy, warsztatowy nie trzeba nic lepszego. Aby wypośrodkować takie skrzydło, ustalić je w miejscu docelowym, najlepiej jest znaleźć, ile skrzydło nam zachodzi, odmierzyć tą wartość jedną, przesunąć skrzydło maksymalnie w tamtą stronę, zmierzyć drugi raz i różnicę tych dwóch wyników podzielić na pół. Wtedy mamy połówkę i do różnicy dodajemy oczywiście tą wartość, czyli tutaj z wyliczeń moich wychodzi, że ma być 25 mm, tutaj ma być 25 mm. Natomiast na dole próg mamy węższy, tam wychodzi nam 17 mm ten wymiar. I ustawiamy ten wymiar w koło. Łapiemy oczywiście ściskami, żeby się nam nic nie przesunęło. Łapiemy ściskami i dopiero wtedy będziemy mogli zmierzyć, zwymiarować tamto skrzydło.
Słupek środkowy zaciąłem w ten sposób, czyli wyciąłem o wartość tej wargi. Musiałem wyciąć tutaj tą wargę na tym profilu środkowym. I teraz wszystko mi się fajnie podsuwa pod tamto skrzydło, a to jest już skrzydło to małe. Teraz też musimy to zdystansować na 25 i dopiero wtedy możemy dokonać pomiaru tych elementów poziomych wąskiego przęsła.